Siemano, dzisiaj dzień pull. Która jest godzina? Bo jest bardzo ciemno. Już jest czas zmieniony, o godzinę do przodu jest bardzo ciemno. Zadajcie sobie pytanie, która godzina? Jest 20:16. Z moich obliczeń wynika, jak się naprawdę będę sprężał z przerwami w seriach i zrobię cardio, wyjdę na zamknięcie siłowni. Nie chcę czegoś takiego zrobić. O 23 wyjdę z siłowni. Znów będę mało spał i znów będzie masakrycznie. Pomyślałem, żeby jutro na otwarcie o 6 przyjść, ale nie zdążę po prostu do szkoły, a ja muszę być w szkole. No, więc spinam dupę i lecę na tą siłownię, tak? Kalorie wczoraj jak za bardzo nie przypilnowałem, nie wiem ile zjadłem. Dzisiaj trochę mniej po prostu zjem. No i co mam? No, mam nadzieję, że schudnę trochę i oby to nie było mięśni dużo. O, będę miał 2 dni przerwy, to jest jedyny plus. Ale po co mi te 2 dni przerwy, jak na w szkole mam przerąbane. Ach. No, więc się widzimy przy pierwszym ćwiczeniu. A, jeszcze chciałem wspomnieć, w ogóle jestem w koszulce, bo jest dosyć ciepło, ale w sumie chłodno. I chciałem wspomnieć, że te jakby niby zakwasy, takie ból taki mięśni dalej jest, jeszcze trochę więcej na klacie w sumie po tych hantlach wczorajszych. No więc trochę średnio i myślę, że będzie przez te 2 dni resta o wiele lepiej.
Kurczę, w tym momencie ogarnąłem, że nie nagrałem, że schody zrobiłem. O kurczę, pada. O, no to się pogoda troszkę zmieniła. Prawie na zamknięcie, 22:44. Robiłem 5 minut schodów pomiędzy ćwiczeniami i później na koniec treningu 10 minut. Nie wiem, czy to jest dobre, ale na pewno bym prawdopodobnie nie zdążył, gdybym tak nie zrobił. Umyć się nie umyłem. Jestem cały mokry, śmierdzę. Tylko ubrałem suche rzeczy. No i co? Kolejna dysproporcja do korekcji, bo jak robię to uginanie na biceps, na długą głowę bicepsa, to ręce są tak źle ułożone, że łokieć, jak nawet jakby napinam bicepsa, to łokieć jest trochę do przodu bardziej. Ach, nie dam rady z czymś takim cały czas wyszukiwać jakieś nowe błędy. O kurde, no i plecak mi spadł. No i super. Ręka jest jeszcze bardziej obciążona. Nie dość, że ten telefon trzymam. Nie wiem, czy coś jeszcze mam mówić. Zrobiony trening. Nie wiem, ile on będzie, czy będzie on długi, czy kolejny raz. Ten sam trening, ten sam dzień treningowy będzie tak krótko. W sensie tak około 5 minut. I ogólnie teraz tak w czasie treningu się okazało, że chyba nie będzie dwa dni resta, tylko jeden dzień, bo w piątek, żeby nadrobić trening z soboty. O, niezła fura. Nawet zapewne będzie słychać ją w mikrofonie. No, więc nie wiem, jeszcze nie wiem, nie jestem pewny. W sensie, jak nie mówię o tym tygodniu, tylko za tydzień. Już wiem, że za tydzień będę musiał nadrobić trening w piątek. Nie wiem, czemu teraz to mówię, bo to będzie bardzo dużo odcinków do przodu. Więc się może jeszcze dużo zmienić. No i szczerze nie wiem. Zastanawiam się, czy nie nagrywać jakąś serię na shorty, TikToki. Jakieś porady takie dla początkujących, które na własnej skórze wiem, bo jakby ktoś nie wiedział, to ja jakby zaczynając w ogóle cokolwiek ruszać się, to ja miałem, nie wiem czy nadwagę drugiego stopnia, ale na pewno nadwagę. To już było w takim stopniu. I ja wiem, co pomagało mi utrzymać po prostu michę. Ja po prostu nie wiedziałem, jak się żywić itp. Ja na przykład jadłem 1400 kalorii, więc wiem, jak osoby z zaburzeniami myślą i ten. Sam w tym momencie prawdopodobnie mam jakieś chociaż w 10% zaburzenia odżywiania. Tak w sumie każda osoba chodząc na siłownię, bo tak naprawdę kulturystyka, jak i ten sporty siłowe są takie, że Jak chcesz dużo osiągnąć w czymś takim i w to brnąć, to jednak musisz robić rzeczy, które nie są zdrowe. Bo powiedzmy sobie szczerze, kulturystyka sama w sobie nie jest zdrowa, ponieważ to już jest sport i to na poziomie już, no nie mówię na swoim poziomie oczywiście, na poziomie sportowców, no to nie jest zdrowe, tak? Jak każdy sport. Obciąża swój organizm w bardzo dużym stopniu. I to po prostu jak chcesz osiągnąć coś w jakiejś danej dziedzinie, no to to już nie jest zdrowe dla ciała. No. I w sumie nie wiem, czemu ja o tym mówię. Nie wiem, jaki był początek tej wypowiedzi. No, zapomniałem. <laughs> Zaraz co przypomnę. No i po prostu sportowcy może na takim szczeblu wysokim, może nie, kurczę, nie widać mnie za bardzo. Nie mają jakichś zaburzeń odżywiania, bo oni wiedzą, co robią, ale jednak w pewnym stopniu na pewno mają, bo jednak to się nie ciągnie, że ze sportowca powiedzmy w miesiąc nie przejdziesz na full niezdrową żywność, bo jednak no, ciało się będzie mówiło: halo, co się dzieje, co ty robisz, coś w tym stylu. No to już jest z punktu psychologii, tak, jakby już nie chodzi o sam organizm, tylko sama psycha, no. Ale w sumie nie będę mówił jakichś takich kontrowersyjnych tematów, bo nie znam się za bardzo na poziomie naukowym, no ale tak logicznie myśląc po prostu, tak? No i po prostu jako ja z mojej skóry wiem, jak osoba z zaburzeniami i złą wizją i brakiem jakiejkolwiek wiedzy, wiem, jak ona myśli, więc no myślę o tej serii. Mówiłem coś o 5 minutach, co nie? Ta wypowiedź końcowa po siłowni trwa z 4, myślę. No, więc może jakąś tam na przykład 50 TikToków, jak pomyślę, jakieś protipy na redukcję. Bo na masę w sumie nie mam protipów jakikolwiek, bo ja na przykład jak mam zjeść 5000 kalorii, to ja zjem 5000 kalorii. Ja nie muszę jakiejś oliwy dodawać, czy masła orzechowego specjalnie dodawać sobie w jakimś większym stopniu. Ja po prostu to jak muszę coś zjeść, to zjem, ja nie, że będę mówił, że tego nie zjem, tak? No. Więc takim długim akcentem ogólnie jest strasznie cicho i w sumie to lubię w mieście, że jednak jest ten zamęt w mieście, ale dochodzi do tego taka godzina, że już jest tak spokojnie, że te emocje i cały ruch uliczny już uspokaja się. No. Więc tym takim spokojnym akcentem no skończmy tak i się widzimy w kolejnym odcinku. Będą to już hantle na skosie, czyli trening push. No, więc strzałka i widzimy się w następnym. Siemano.